Warstwowa sałatka z warzywami i szynką jest bardzo prosta w przygotowaniu. Świetnie smakuje i bardzo fajnie wygląda na stole, zwłaszcza jeśli poda się ją na przykład w szklaneczkach. Polecam ten prosty przepis, a po inne zapraszam Was oczywiście na mojego bloga TalerzPokus kropka t v. Liście kapusty pekińskiej, bez białej części, drobno szatkuję. Wkładam je na dno szklanki. Czerwoną paprykę kroję w małą kostkę. Układam ją na kapuście. Tak samo kroję szynkę i kładę jej warstwę na papryce. Żółtą paprykę też drobno kroję i układam na szynce. Teraz do jogurtu dodaję czosnek i doprawiam solą do smaku. Kładę go na papryce. Ostatnia warstwa to drobno poszatkowany szczypior dymki lub szczypiorek. I gotowe. Sałatka jest lekka i orzeźwiająca. Polecam. A po inne przepisy zaglądajcie na TalerzPokus kropka t v.